Dzisiaj mam kilka rzeczy do wyjaśnienia, a przy okazji pokażę Wam kolejną przecudowną drogę leśną. Natomiast nie jestem pewna, czy jedno i drugie będzie mogło iść w parze. To się pewnie jeszcze <clears throat> okaże. Nie jestem pewna, czy nagrywanie, mówienie i chodzenie <laughs> jest realne w tym momencie dla mnie. I właśnie to ym, muszę Wam wyjaśnić.
Hej, tu Gabi. Witam na moim kanale. Od kilku lat nieustannie pokonuję na szlaku i poza nim własne ograniczenia. Byłam już naprawdę w fajnym miejscu, kiedy końcem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku potrącił mnie samochód i wszystko, absolutnie wszystko musiałam zacząć od nowa. Można o mnie powiedzieć wiele, ale z pewnością nie to, że lubię się poddawać. Przeciwnie, walczę z całych sił, a w międzyczasie chodzę po lasach, górach, śpię w samochodzie, codziennie odkrywając piękno otaczającego mnie świata i własnych możliwości. Bo zdradzę Wam już na wstępie, większość naszych blokad jest tylko i wyłącznie w naszych głowach. Miłego oglądania!
One hour later.
No dobra, ym, godzina pochodzona. Jak widzicie, głos już powoli tracę. To, że czerwiec straciłam ym, pod względem wyjazdów, to nie było nic nieoczyki- nieoczekiwanego. <clears throat> Mój kot choruje od wielu lat i jakby nie zaskoczyło mnie to specjalnie. Tym bardziej, że rok wcześniej, tak samo w czerwcu, chorował i podobnie długo, ale że po raz kolejny coś stanie na drodze mojemu urlopowi, no to już było małe zaskoczenie. Tydzień przed urlopem, na urlop miałam iść piątego sierpnia, złapało mnie coś, co wyglądało jak typowe przeziębienie. Gardło, kaszel, lekka gorączka. Biorąc pod uwagę, że ja jestem uczulona, jak mnie boli gardło i jak mnie boli gardło, to zachowuję się jak tak bardzo małe dziecko. To jest chyba najgorsze, co może mnie spotkać. Po prostu, to znaczy dzisiaj to już bym tego nie powiedziała, ale wtedy jeszcze mówiłam, że mogę kaszleć, yy, może mnie głowa boleć, byleby mnie nie bolało gardło. No, a dzisiaj to chyba mogę powiedzieć, byle mnie nie bolało gardło i byle nie kaszleć. W każdym razie poszłam do lekarza, poszłam na zwolnienie, co by się przez ten tydzień przed urlopem wykurować. Urlop sobie przesunęłam z piątego na ósmego, w sensie dzień rozpoczęcia. Natomiast tydzień minął, a mnie zamiast lepiej, to mnie gorzej. I za drugą wizytą u lekarza już padła odpowiednia diagnoza. Na moje szczęście, chociaż fajnie, gdyby Dostała antybiotyk, który dostałam w tym drugim tygodniu, w pierwszym tygodniu, ponieważ wtedy mogłam się szybciej wykaraskać i tego, co jest teraz, mogłoby nie być. No ale było. W każdym razie <clears throat> okazało się, że mogę mieć krztusiec, koklusz. Różnie na niego mówią. Ja wzięłam antybiotyk już jak zaczęły mi się napady kaszlu i to już było za późno, żeby cokolwiek odwrócić. Jedyne co, to mam wrażenie, że yy, po wysłuchaniu ludzi, którzy wzięli na przykład antybiotyk w piątym tygodniu, wszystkie fazy, które koklusz ma, to ja przechodziłam troszeczkę szybciej. I to jedyna jakby różnica. Natomiast ja byłam przekonana, że tej choroby już nie ma. No ale jak się okazuje, ilość ludzi, którzy nie szczepią swoich dzieci, plus odwiedziny osób z innych krajów, w których szczepienia na krztusiec nie są obowiązkowe, robią swoje i w tym momencie nie tylko w Polsce, ale ogólnie jest bardzo duży wzrost zachorowań. A fakt, że byliśmy szczepieni jako dzieci, niewiele zmienia, ponieważ tak mniej więcej co dziesięć lat powinno się przyjmować dawkę uzupełniającą, co o czym w ogóle się nie mówi, a nie mówiło się pewnie przez to, że wiele lat ta choroba, tej choroby w ogóle nie było. A potem powstał ruch antyszczepionkowy. No i mamy co mamy. No ale w ten temat wolałabym nie wnikać. W każdym razie tak, no dopadło mnie cholerstwo, na które generalnie nie ma specjalnie badań, takich, żeby wykryć na czas. Istnieją badania przeciwciał, jednak za które sobie zresztą trzeba samemu zapłacić, ponieważ nie jest to refundowane. Ja oczywiście zrobiłam te badania, natomiast mam wrażenie, że jeśli chodzi o lekarzy pierwszego kontaktu, to wiedza na ten temat jest tak nikła. No nikt mi nie powiedział, że to badanie mogę robić za wcześnie. I, no i faktycznie wyniki, jakie dostałam, e, pokazały mi, <clears throat> że to nie jest krztusiec. Wszystko było negatywne. Dlatego w momencie, kiedy ataki kaszlu zamieniły się w ataki kaszlu z dusznościami i to takimi, no ja się dusiłam tak od pół minuty do dwóch minut najdłużej i przestraszyłam się. Dlatego pojechałam na S O R, gdzie dopiero zrobiono mi takie badania ogólne, krew, prześwietlenie klatki piersiowej i tak dalej, i tak dalej.
Coś, co powinno zostać zlecone przez lekarza pierwszego kontaktu. Na szczęście na sorze raz, że zrobili mi te prześwietlenia i wszystko czyste wyszło, bo ja już się bałam, skoro to nie jest krztusiec, no to może zapalenie płuc, czy jeszcze czegoś innego, cholera wie. Ale to wszystko zostało wykluczone i akurat miałam szczęście, że dyżur na sorze miał pulmonolog, więc on mi powiedział, że robiłam te badania po prostu za wcześnie i trzeba je powtórzyć dopiero gdzieś za dwa, trzy tygodnie. Dostałam leki i dopiero po tych lekach troszeczkę mi było naprawdę lepiej. To są głównie leki wziewne sterydowe, które w momencie tych ataków z dusznościami pozwalają mi się troszeczkę <laughs> szybciej opamiętać. Chociaż no dzisiaj mamy już ósmego września, więc chrypę mam. Chrypa pojawia się zawsze przy spacerach, albo no, w trakcie spaceru i po spacerach. I ta chrypa po, będzie mi towarzyszyć jeszcze cały jutrzejszy dzień i prawdopodobnie, jeśli wszystko będzie przebiegnie tak jak ostatnio, czyli w tamtym tygodniu, no to głos po takim godzinnym spacerze odzyskam dopiero we wtorek. W tym momencie nie mam już takich ataków, chociaż yy, oczywiście, że mnie łapią, natomiast one są krótkie, nie są takie męczące. W tamtym tygodniu wróciłam już do pracy, bo tak to pracowałam z domu, bo no ja sobie nie wyobrażałam chodzenia do pracy z tym kaszlem, bo ja ogólnie czułam się dobrze. No tylko miałam te ataki, a to naprawdę nie jest zwykły kaszel. Ja pamiętam już drugiego dnia jeszcze, jeszcze byłam w pracy, zanim poszłam do lekarza pierwszy raz, że określiłam, że mam wrażenie, że ten kaszel to on idzie aż tak z jelit, tak ze środka, zupełnie, zupełnie inny kaszel niż taki zwykły, zwykły kaszel. A ja od dziecka bardzo często chorowałam na zapalenie oskrzeli, zapalenie krtani i tak dalej. Także układ oddechowy u mnie zawsze leżał i może dlatego tak ciężko to wszystko zniosłam. W tym momencie każdy, każdy większy wysiłek fizyczny, wejście po schodach, wejście pod górę powoduje atak kaszlu lub właśnie taką chrypę. Ja nie byłam jeszcze na takim wyjściu dłuższym niż półtorej godziny i boję się myśleć, co, jakbym brzmiała, czy w ogóle mogłabym wydać z siebie jakiś głos, gdybym poszła na przykład na taki cały dzień. No absolutnie sobie tego nie wyobrażam. Także cofamy się znowu do samych początków. No i nic z tym nie zrobię. Ale samo clue tego wideo jest nie to, żeby wam się wyżalić, że złapałam takie choróbsko okrutne i jaka jestem tu biedna. Tylko wytłumaczenie, dlaczego od tego momentu, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jaka jest przyszłość kanału i filmów ogólnie, ponieważ o ile trasa nie jest krótka i w miarę prosta, to ja się nie nadaję na taką trasę, ponieważ, no mówię, tutaj słyszycie po godzince, no jak na dowód, cztery kilometry, godzinka. No mówię do was już chwilę, więc, więc jakieś dłuższe trasy, jeszcze jak się będzie, jak się zrobi chłodniej. Naprawdę nie wiem, nie umiem przewidzieć, jak długo będę dochodzić do siebie. Podobno krztusiec leczy się tak do pół roku. To atakuje błonę śluzową układu oddechowego. No i ta błona śluzowa musi się odbudować. Także jak możecie, to zaszczepcie się na krztusiec, bo to jest naprawdę nic fajnego. W porównaniu z kowidem, jak dla mnie, to jest o wiele, wiele gorsze. Na COVID też chorowałam, natomiast przeszłam go w miarę lekko. Natomiast mój brat gorzej. I on pewnie <laughs> pod tym względem na pewno miałby inne zdanie. Nie będę robić filmów na siłę. Zamierzam te najbliższe tygodnie, miesiące, mam nadzieję, że tygodnie, nie miesiące, spędzić na takich, na drogach leśnych, które znacie już. No nie będę was brała sto razy w to samo miejsce. Raz, że to dla mnie już jest męczące, a dla was również pewnie nie do końca ciekawe. <clears throat> No jest wrzesień. Ja mam nadzieję, że zaraz po tym filmie dostaniecie filmy z października i mojego przesuniętego urlopu. No bo y, urlop mi przepadł, ale stwierdziłam, że nie dam się i mm, najwyżej pojadę na jesień. Mam nadzieję, że za miesiąc będę w lepszej formie i troszeczkę więcej będę mogła. A wybrałam sobie taki region Polski, który jest zarówno niespecjalnie daleko, ale też jest przyjazny moim obecnym możliwościom, czyli nie ma tam wzniesień jakichś specjalnych. Także yy, mam nadzieję, że ten wyjazd wypali. <clears throat> I mam nadzieję, że przynajmniej te cztery pięć filmów jeszcze dostaniecie, a później, no później mam nadzieję, że już będę w takiej formie, że przynajmniej ten jeden, dwa filmy w miesiącu gdzieś z jakiegoś nowego miejsca uda mi się nakręcić. Natomiast wierzę mocno w los i no nie ma sensu ciągnąć czegoś na siłę, jeśli Wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią ci, że to nie jest ta droga. Więc, więc tak, ja traktowałam te filmy jako formę jakiegoś pamiętnika, czy na przyszłość, jak będę już starsza, żeby sobie przypomnieć, jak się kiedyś łaziło, gdzie się było i skąd się jest. I wciąż zamierzam tak ten kanał traktować. Także mam nadzieję, że zrozumiecie mnie i nic z tym nie zrobię. Miałam swoje bardzo chwile takie nieprzyjemne, kiedy musiałam po prostu odciąć się od Instagramów, TikToków i YouTube'a, generalnie wszystkiego, bo nie byłam w stanie patrzeć na to wszystko ze świadomością, że ja znowu robię te kroki w tył w tym względzie i wszystko, co sobie zaplanowałam, znowu się poszło, prawda? No, wszyscy wiedzą co. Ale tak, no, myślę, że to już też troszeczkę mam za sobą i parę rzeczy sobie poukładałam. Tak jak wielokrotnie wam mówiłam, musimy sobie pozwalać na emocje, bo jak sobie na nie nie pozwolimy, to będą w nas rosły i zmieniały nas w kogoś, kogo sami nie będziemy ani lubić, ani doceniać. Ja jestem nauczona pracować z tym, co mam. Jestem poirytowana, że kolejny raz muszę robić coś takiego, ale no ale nic, no. Tak to czasami jest. Mam nadzieję, że mimo wszystko jeszcze się wielokrotnie zobaczymy. Dobra, to, to kończę. Mam nadzieję, że wciąż mogę powiedzieć do następnego. Pa, pa.